No dobrze, drodzy Państwo, w tej chwili przyszedł czas, aby przedstawić w bardzo fajny, przystępny sposób w formie tabeli wyniki, które do tej pory udało nam się uzyskać dla jednego kierunku wiatru i dla drugiego kierunku wiatru na ściany budynku. W tabeli takiej zaprezentujemy pola oddziaływań, zaprezentujemy zakresy, na jakiej te wartości działają. To oczywiście widzicie Państwo, że zgodnie z tymi schematami elewacji każdy, każde pole oddziaływania ma swoją szerokość, w zależności oczywiście od schematu. One się zmieniają, te zakresy, i od tego, które pola występują w którym wariancie, więc to jest też coś, co musimy pokazać, bo tak naprawdę nawet mając wartość A, nie będziemy, nie bylibyśmy w stanie określić, na jakiej, na jakiej długości on, ono oddziaływuje na budynek. Dlatego też w drugiej kolumnie pokażemy właśnie te zakresy oddziaływań. W trzeciej pokażemy ten, tą wartość ciśnienia, która będzie brana do wzoru, czyli ona jest wykorzystywana wszędzie, w każdym wzorze do wyznaczania tego zewnętrznego ciśnienia oddziaływania. Później pokażemy współczynnik C P dziesięć, który został przyjęty dla każdego z pól i finalnie pokażemy wartość tego oddziaływania ciśnienia zewnętrznego na każde z pól. Dobrze, teraz przede wszystkim wstawiamy sobie tabelę. Bierzemy tutaj Insert, Table, no i oczywiście pojawia się tabela. Program automatycznie podkreśla ją na czerwono, dlatego że nie ma tutaj żadnych danych wejściowych. Teraz w jaki sposób musimy zebrać sobie dane wejściowe, które wyświetlą się w naszej tabeli. Bierzemy sobie tutaj przede wszystkim pole Area, w której wprowadzimy sobie te dane. One nie będą widoczne, a nasza tabela pobierze sobie z tego obszaru niezbędne informacje. Dobra, i teraz co robimy? Tworzymy sobie pewną macierz. Niech to będzie pewna zmienna o nazwie T, czyli tabela pierwsza dla kierunku X, W, X, W, wall, czyli kierunek X-owy dla ściany. No i wprowadzamy sobie tutaj macierz, niech to będzie trzy na trzy, nie ma znaczenia. Pokażę Państwu, że po kliknięciu na macierz tutaj w prawym dolnym rogu pojawia się kwadracik, który umożliwia modyfikację wymiarów tej macierzy, więc możecie sobie w dowolnym momencie zmienić wielkość macierzy, jeżeli, nie wiem, źle policzyliście ilość wymaganych kolumn bądź wierszy, możecie sobie spokojnie to zmodyfikować. No i dobra. I teraz chodzi o to, że z tej macierzy e, wartości poprzez wpisanie T jeden X W Pod tabelą, pod tym, w tym wstawioną tabelą, wszystkie wartości znajdujące się w tej macierzy zostaną wyświetlone w tej tabeli. Dobra, przede wszystkim zaczynamy od stworzenia nagłówków. Nasz nagłówek będzie to przede wszystkim pole oddziaływania, czyli field po angielsku. Następnie mamy zakres oddziaływania, czyli range. Następnie mamy to nasze Q P Z, czyli to ciśnienie, szczytowe ciśnienie Q P Z, ono jest wyrażone w kilonewtonach na metr kwadratowy. To wszystko jest w cudzysłowiu. Ono jest koloru brązowego, czyli wiemy, że to jest tekst. To nie spełnia żadnej funkcji, nie ma wpływu na obliczenia, na formuły, to jest tylko tekst. I teraz dalej zrobimy sobie współczynnik, ale też w formie tekstu. Zaczynamy od cudzysłowia C, P dziesięć. I tu będzie ten współczynnik dla każdego z pól. I na końcu też w formie tekstu W nasze E, kilonewton na metr kwadratowy. Dobra. I tu już nie będziemy potrzebować więcej kolumn, natomiast będziemy potrzebowali poniżej raz, dwa, trzy, cztery, pięć wierszy, czyli pole A, B, C, D i E jako pola oddziałowe. I tutaj znowu jako tekst wpisujemy A, czyli pole A, pole B, pole C, pole D i pole E. Czyli dokładnie mamy wszystkie warianty. Na razie nie zwracamy uwagi na to, czy któreś występują. Chodzi o to, że w tabeli wyświetlimy wszystkie. Jeżeli w danym schemacie elewacji któreś pola nie będą występować, wtedy tabel-, w tabeli przyjmą one wartości zero. Ale oczywiście trzeba to w odpowiedni sposób też zadeklarować. Teraz mamy zakres. Jak widzicie Państwo, zakres pola A jest w zasadzie stały dla dwóch pierwszych schematów, wynosi E przez pięć, czyli w tej sytuacji E X przez pięć, i dla ostatniego schematu wynosi nam całą szerokość D. Więc on występuje w każdym schemacie, natomiast może przyjmować dwie różne wartości. E przez pięć oraz całą szerokość elewacji, czyli moje D. E, oczywiście musimy stworzyć odpowiednie warunki, żeby program liczył nam e, te zakresy. Korzystamy z funkcji cases. Nie poprzedzamy go żadną zmienną, dlatego że to już e, będzie jakby wewnętrznie liczone w formie tej macierzy, w, w zakresie tej macierzy. Więc tutaj nie, już nie tworzymy żadnego tam, żadnej dodatkowej zmiennej i przypisujemy jej warunki cases, po prostu wpisujemy cases i tutaj wpisujemy warunki i program po spełnieniu danych warunków wyświetli odpowiednią wartość. No i dobra, i teraz zróbmy sobie te zakresy.
Jeżeli moje D jest większe od E X, najpierw zrobimy zakresy. D jest większe od E X, tak, to jest ten pierwszy zakres. Tu jeszcze średnikami dodamy sobie kolejny. I teraz tak, jeżeli E jest większe równe D, czyli moje E X, X jest większe równe D, OK. I ostatnia e, opcja, jeżeli E jest większe równe od pięciu D. Czyli tak naprawdę nie musimy wstawiać trzeciego wiersza, możemy tutaj wpisać, że będzie to po prostu, jeżeli nie zostaną spełnione żadne z tych dwóch warunków, no to wiadomo, że będziemy mieli do czynienia z trzecim warunkiem, czyli po prostu cała, e, czyli moja wartość e, zakresu pola A będzie równa długości e, e, naszej elewacji, czyli dokładnie D. Dobra, i teraz przypiszmy odpowiednie wartości. Jeżeli mamy do czynienia z tym zakresem, to moje A, zakres oddziaływania, to jest E X przez pięć, czyli program przyjmie mi tutaj E X podzielone przez pięć. Jeżeli będziemy mieli drugi zakres, to podobnie E X przez pięć. Moglibyśmy się tu ograniczyć do jednego warunku, ale żeby było to przejrzyste, fajne, to stwierdziłem, że zrobię po prostu trzy odrębne jakby warunki dla tego zakresu. No i teraz to nasze Q P Z, które już jest tutaj gdzieś obliczone, więc tylko odwołamy się do tej zmiennej, która i wstawimy sobie, bo ono, ona jest stała niejako dla wszystkich tutaj pozycji. Teraz dla pola A, dla kierunku tego wstawimy sobie, odwołamy się do tego współczynnika, tak, czyli C P dziesięć A X. Dla pola B to mamy do czynienia z tym współczynnikiem, odwołujemy się, wtedy program automatycznie w miejsce tej zmiennej wstawi odpowiadającą mu wartość. Pole C, pole D, no i pole E oczywiście, czyli tą sprawę mamy załatwioną. No i teraz wartości te, które tu wyznaczyliśmy dla kierunku x-owego, one są wcześniej obliczone, więc ja już nie muszę tutaj ich liczyć, bądź jeżeli bym chciał, mógłbym całą tą formułę podstawić sobie tutaj. Wtedy program automatycznie również by mi ją wyświetlił i policzył, ale że chciałem pokazać Państwu, w jaki sposób to jest liczone na takim wzorze, więc tutaj po prostu już tylko odwołam się do wyników Żeby przedstawić to fajnie, czytelnie. E X. Mamy to i teraz jedziemy dalej z zakresami dla kolejnych pól. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z polem B, pole B występuje tylko w dwóch wariantach elewacji i może być ono równe cztery piątym E X bądź D, czyli cała szerokość elewacji, zmniejszona o E X podzielone przez pięć. Musimy oczywiście wprowadzić odpowiednie warunki, żeby to B w zależności od jego spełnienia prawidłowo zostało określane. I teraz oczywiście możemy sobie znowu skorzystać z funkcji cases. Tak, pierwszy warunek to jest ten, drugi warunek to jest ten. I jeżeli pierwszy warunek będziemy tutaj, no to moje pole oddziaływania B to jest cztery piąte E X. Czyli tutaj wpisuję sobie cztery piąte razy, razy E X-owe. A jeżeli to będzie ten warunek, to jest moja cała szerokość elewacji D pomniejszone o, tam było, tam mieliśmy wartość E X przez pięć. E X podzielone przez pięć i jeżeli będzie któryś z, z, z inny warunek, to generalnie pojawi nam się zero. Więc mamy jakby już dwa zakresy rozpykane. Przechodzimy teraz do pola C. Pole C występuje tylko i wyłącznie w przypadku pierwszej elewacji. Można było również to zrobić już w przypadku P, B, usuwając ten drugi warunek, ale stworzymy po prostu każdy warunek dla każdego, dla każdego pola trzy warunki. Tutaj to jest ewidentnie niewskazane, może w tej sytuacji stworzymy tylko jeden, czyli mamy ten warunek C występuje tylko w sytuacji, kiedy moje, tu oczywiście wprowadzamy cases, D od X, tak, i C będzie równe D minus E X. D minus E X-owe. W przeciwnej sytuacji będzie równe zero. Przechodzimy teraz do pola D.
Pole D, pole D występuje zawsze. Jest ono równe, o przepraszam, tak, dobrze, to jest ta, ten dłuższy bok. Jest ono równe dokładnie wartości B. Czyli tutaj wpisujemy B. O, przepraszam, B. Tak, i pole oddziaływania E to jest dosłownie <clears throat> ta sama wartość, czyli wartość B. Zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli ta macierz już jest wypełniona, program automatycznie sczyta mi wszystkie te parametry do mojej tabeli. Ona jeszcze wygląda tak dość ubogo, ale możecie Państwo zrobić przede wszystkim pierwszą rzecz, czyli możecie szerokość i wysokość zmienić na ich parametry na zmienną, klikając dwa razy oczywiście na tą tabelę, wtedy program dostosuje jakby swoją szerokość i wysokość do zawartości. Ale teraz zwróćcie Państwo uwagę, że pojawia się coś, co nie do końca jest dla mnie pożądane, dlatego że tu jeszcze domknę nawiasik, pojawiają mi się jednostki również przy wartościach, trochę to zaburza, świadomie u góry dodałem już jednostki, nie chciałbym, żeby te jednostki były pokazywane również tutaj. W związku z tym, co trzeba zrobić? Musimy w tym momencie, tu jeszcze do range'a możemy dopisać metry, żeby było to przejrzyste. I teraz taka podstawowa metoda usuwania jednostek to jest po prostu dzielenie przez daną jednostkę. Czyli jeżeli mam powiedzmy E X wyrażony w metrach i podzielę go przez metr, no to jednostki automatycznie nam się znoszą i tutaj pojawia mi się tylko trzy i sześć. Proszę zwrócić uwagę, że to są tylko to, co ja teraz robię, to chodzi tylko o wyświetlenie jakby tych wartości, tak? Czyli tu nie mam, nie ma żadnego jakby większego wpływu na wyniki, dlatego że ja już sobie to wcześniej gdzieś tam obliczyłem w jakichś tam formułach wcześniejszych. Każdy ten parametr dzielę sobie przez metr. Jeżeli oczywiście wiem, tutaj dzielę sobie przez metr. Czy ja to dobrze robię? Aha, oczywiście. No i D muszę również podzielić przez metr, dlatego że D również wyrażony jest w metrach.
Jak również moje E, X dzielę przez metry. Dobra. Teraz oczywiście B dzielę przez metry. Nie chciałbym, żeby te metry się tu pojawiały, dlatego że u góry pojawi-, wyświetliłem je w nagłówku. Czyli mój range, zakres już mamy zrobiony. Teraz przechodzimy do naszego Q P Z, który wyrażony jest w kilonewtonach na metr kwadratowy, więc po prostu mnożymy sobie przez odwrotność metr do kwadratu podzielone przez kilonewton. I możemy to rozkopiować wszędzie. Tutaj coś mi się... Proszę zwrócić uwagę, że teraz mamy elegancko tylko i wyłącznie samą wartość. Współczynniki są bezwymiarowe, więc tutaj nie martwimy się o nic. I tu podobnie mnożę sobie to, żeby zniosły nam się jednostki. Mnożę przez metr kwadratowy przez kilonewton. Tylko i wyłącznie do wyświetlenia. E, jeszcze zaraz zobaczymy, czy w parametrach jest możliwość wyłączenia w ogóle tego. I drodzy Państwo, uzyskujecie, uzyskujecie tylko i wyłącznie wartości, które nas interesują dla kierunku X plus dla ścian. Oczywiście macie tutaj też możliwość wprowadzenia pewnego opisu, a mianowicie wind X plus wall, czyli już widzicie, że tu można sobie wprowadzić opis, można sobie tutaj wprowadzić jakieś wyjaśnienie, jakąś legendę. No i na końcu ostatnim krokiem jest ukrywamy dane wyjściowe, czyli znika nam ten, to oznaczenie T jeden X W, do którego, z którego pobieramy nasze dane. Mamy tabelę i już w tej chwili wygląda ona dosyć fajnie, dość estetycznie. Po kliknięciu możemy wejść w tą tabelę. Tutaj pojawia się takie podświetlenie. Możemy łatwo e, sprawdzić te dane, które nas interesują na linii przecięcia. E, jeżeli chcemy wejść w parametry tej tabeli, klikamy dwukrotnie na tabelę i pojawia nam się pole, okno parametrów. Oczywiście e, możecie tutaj do tej tabeli wyświetlać jakieś dodatkowe rzeczy, jak nagłówki, jakieś pole po lewej stronie, po prawej stronie, stopka. E, pokażę pokrótce, w jaki sposób to zrobić. Na wstępie musimy stworzyć sobie e, jakiś nagłówek. Oczywiście zrobimy to pod e, zmienną T X.
I proszę zwrócić uwagę, że nagłówek, tak samo jak stopka, musi być w formie macierzy. Stworzymy sobie jed-, macierz o jednej komórce i w cudzysłowie napiszemy table xxx Y, Z, Z, Z. I teraz wchodząc znowu w tabelę, możemy wyszukać tą zmienną, którą w tej chwili wprowadziliśmy i bierzemy pokaż nagłówek. W tym momencie program automatycznie z tej zmiennej sczytuje nam w pole nad tabelą. Jeżeli tutaj wprowadzimy dwójkę, automatycznie ta wartość się zmieni. Więc to też może być już w tej chwili uzależnione od czegoś. Czyli tu mogą być też również jakieś warunki, które będą wyświetlały inną wartość tekstową w zależności od ich spełnienia. Bardzo fajne. Możecie również sobie tą macierz powiększyć. Dodamy dodatkowy wiersz. Wrzucimy sobie tutaj jakiś opis. Może to być w tej chwili jeden, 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 dwa, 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 trzy, trzy, trzy. Zwróćcie Państwo uwagę, że program również szczytuje ten drugi wiersz. Jeżeli ta macierz będzie miała pięć na pięć, pięć kolumn, pięć wierszy, tak samo program je tutaj wyświetli. Dodatkowo możecie dodać sobie jakieś pole po lewej stronie i możecie mu przypisać pewną zmienną, czyli jeżeli pod daną zmienną kryją się jakieś wartości, program również może je wyświetlić. Po lewej to samo, po prawej stronie, widzicie Państwo, możecie wprowadzić sobie również stopkę. No i tutaj ta ostatnia opcja. Tutaj możecie sobie stworzyć pewną zmienną, która będzie wykorzystywana później do jakby mnożenia każdego pola przez tą wartość. Czyli no w tej sytuacji to się nie sprawdzi, mamy wartości tekstowe i wyjdzie tutaj jakieś takie dziwne rzeczy, że wartość tekstowa będzie podzielona powiedzmy przez metr. Jeżeli bym stworzył sobie zmienną, powiedzmy T dziesięć i nadał jej wartość, nie wiem, dwa metry na sekundę i ustawił tutaj show unit summary, wybrał tutaj tą zmienną, to wtedy każda wartość, każda komórka zostanie pomnożona przez tą wartość, również uwzględniając jednostki. Więc no, pola tekstowe wyjdą jakoś bardzo dziwnie. Odradzam to robić, bo po prostu nie ma to sensu. Natomiast ma to sens, jeżeli powiedzmy w tabeli prezentujemy wartości, które są wszystkie tej samej jednostki. Wtedy możemy albo to skrócić, albo możemy po prostu ją uwzględnić, jeżeli mieliśmy wartości bezwymiarowe, chcemy wyświetlić z jednostką w danej komórce, więc po prostu korzystamy z tej funkcji. Możemy tutaj włączyć, tak jak wcześniej mówiłem, taką jakby legendę. Możemy sobie, tutaj są jeszcze jakieś tam formatowania, skróty, które możemy tutaj używać. Kolejna zakładka dotyczy każdego elementu, czyli oddzielnie możemy formatować nasz nagłówek. Możemy określać jego szerokość, wysokość, żeby była to fixed, czyli utwierdzona, zamocowana, czyli nie podlegająca modyfikacji, będzie ona stała. Jeżeli weźmiemy zmienna, no to wtedy ona dostosuje się jakby do tekstu, czy do tych kolumn, które znajdują się poniżej. Możemy zmieniać sobie formę wyświetlania, czyli w jaki sposób chcemy to wyświetlać. Możemy dodać sobie tą dokładność, o której mówiliśmy, możemy sobie ustawić jakieś obramowania, kolory tła i tak dalej. I to formatowanie dotyczy w zasadzie każdego elementu naszej tabeli. Tutaj mamy takie globalne informacje, czyli między innymi to podświetlenie, które ustawialiśmy, które w tej chwili jest na niebiesko, grubość ramki. Tutaj mamy też parametry dotyczące, dotyczące formatowania takiego typowo graficznego. Możemy sobie kliknąć, zwróćcie uwagę Państwo, że teraz to podświetlenie zmieniło kolor. Możecie zmieniać czcionki, możecie robić z tym tak naprawdę co tylko chcecie. Sama forma myślę, że jest bardzo fajna, bardzo przystępna. Włączymy sobie to wyjaśnienie, czyli będziemy wiedzieli, że dotyczy to ciśnienia, wartości ciśnienia zewnętrznego dla kierunku X plus dla mojej ściany. Zakres w tej chwili A, B, A to jest trzy i sześć, B to jest jedenaście przecinek cztery. W związku z tym, że mamy przyjęty schemat drugi, łącznie te dwie wartości powinny dawać nam całą, zgodnie z tym schematem powinny dawać nam całą szerokość naszej elewacji, czyli piętnaście. Tak też trzy przecinek sześć dodać jedenaście przecinek cztery to jest piętnaście. Pole C w ogóle nie występuje, pole D ma szerokość pięćdziesiąt, E ma pięćdziesiąt, dlatego że jest to cały ten długi bok naszej hali. Później mamy współczynniki, czyli współczynnik C P dziesięć przyjmował wartość minus jeden przecinek dwa, który wyznaczyliśmy tutaj, minus zero przecinek osiem, dla C P dziesięć jest zero, dlatego że to pole nie występuje. Później mamy dla pola D, dla pola E Pokazane tutaj. No i później jakby iloczyn tych trzech rzeczy, tych dwóch rzeczy i uzyskujemy, no jeszcze tam pojawia się ten współczynnik konstrukcyjny, a ten współczynnik konstrukcyjny dla budynków poniżej piętnastu metrów zgodnie z normą powinien przyjmować, powinno się przyjmować wartość jeden. W przypadku wyższych budynków można się pokusić o wyznaczanie zgodnie z normą, natomiast tutaj na potrzeby tego kursu jest to wartość jeden. Można by stworzyć na podstawie, można by stworzyć tak naprawdę oddzielny kalkulator tylko do wyznaczania tego współczynnika, dlatego że są dosyć obszernie potraktowany w normie wiatrowej.